Witam Was w tej pięknej zimowej scenerii. No i zapraszam Was do krótkiej historii ewolucji tego Pokemona, a mianowicie mojego chińskiego AR-a, czyli CQ-A 15. Skąd ta ewolucja, czemu on taki jest i czy w ogóle jest sens tuningować tani karabinek, bo przecież taki on właśnie jest. Także zapraszam Was na film. Pod moim ostatnim filmem, gdzie nagrywałem porównanie właśnie tego AR-a, gdzie był najpierw taki golas, a później go przerobiłem w ten sposób, tak jak wygląda teraz, pojawiło się właśnie sporo komentarzy na temat, czy jest sens w ogóle tuningować tani karabinek. Pojawiły się też pytania o te konkretne rzeczy, jakie tutaj są, więc o tym też Wam opowiem. A najpierw skupmy się na tym, czy w ogóle jest sens w taki tani karabinek inwestować. Jak możecie zwrócić teraz uwagę, karabinek wygląda bardzo fajnie i pewnie jakbym nie powiedział Wam, że to jest najtańszy Chińczyk, no to nie wiedzielibyście, że jestem biedny, ale już wiecie. Natomiast zwróćcie uwagę na to. Ten karabinek mnie teraz nie pyta, czy jest tani, czy jest drogi, czy cokolwiek, tylko po prostu fajnie strzela i nikomu on o tym też nie mówi, że jest tani. Jeżeli nie stać Was na jakiś najdroższy sprzęt, to totalnie się tym nie przejmujcie, tylko strzelajcie i bawcie się dobrze, bo zwróćcie uwagę, że ten karabinek naprawdę daje dużo frajdy. Da się z niego bardzo fajnie strzelać, jest to naprawdę super sprzęt. W ogóle patrzcie na to, jakie to jest przyjazne do strzelania, że takie alfy tutaj wchodzą po prostu same. On praktycznie ma samo naprowadzanie w tym zestawie. Już Wam opowiadam dokładnie, co tutaj się stało, ale jeszcze wrócę tylko do tego początku. Każdy karabinek to jest jakaś baza. Mamy jakieś tam wnętrzności, mamy jakąś tam lufę. To wszystko, co jest tutaj dookoła, praktycznie możecie sobie powymieniać. Jeżeli nie stać Was od razu na jakiś taki dopieszczony karabinek z tymi wszystkimi pierdołami regulowanymi blokami w ogóle, to czasami nawet dobrze, bo ja, posiadając taki tani sprzęt, nie bałem się tutaj eksperymentować, wszystko sobie zrobiłem sam, regulowane bloki gazowe, tutaj trzeba było lufę wyjąć, wszystko sobie powymieniałem sam i zawdzięczam mu jedną rzecz, a mianowicie to, że bardzo dużo się nauczyłem. Nauczyłem się kombinowania, nauczyłem się robienia tutaj tego wszystkiego, wymiany tych rzeczy, ponieważ na drogim karabinku, no pewnie szkoda byłoby mi tak eksperymentować. Zdobyłem jakieś tam umiejętności, a bazując na tanim pacjencie, no to gdzieś tam nie bałem się, że coś zepsuję, no bo wiecie, to nie są jakieś jeszcze takie ogromne rzeczy, więc dał mi już jedną rzecz, na pewno dużo doświadczenia. Kolejną rzeczą jeszcze w tanich karabinkach jest fajne to, że no przynajmniej ja tak mam, że jak kupię coś bardzo drogiego, to czasami szkoda mi jest gdzieś to tam męczyć, tyrać i w ogóle. No a tego Chińczyka totalnie mi nie szkoda. W sensie nie o to, że nie chcę o niego dbać, tylko po prostu jest to sprzęt, który no nie jest aż tak kosztowny, więc gdzieś tam z tyłu głowy nie mam tego, że gdzieś tam będę biegał, skakał, rzucał się, nie wiadomo co innego robił, gdzieś tam go uszkodzę, no to trudno. Taki jest jego żywot. To jest sprzęt, który ma pracować dla mnie, a ja nie leżeć gdzieś tam w szafie i robić mu zdjęcia. Więc wychodząc też z takiego założenia i patrząc, że to jest baza pod tuning, to uważam, że jeżeli nie macie od razu kasy na jakiś fajny karabinek, no to możecie sobie kupić tani i go tuningować, a jeżeli macie kasę na fajny, to jeszcze lepiej kupujcie sobie fajny i miejcie fajny sprzęt. Natomiast nie będę płakał z tego powodu, że mam tego Chińczyka, Bo w przeciwieństwie do niektórych przynajmniej z niego strzelam, a nie, że mam karabinek, a szkoda mi później kasy na amunicję. Rozgrzejmy się trochę, parę strzałów. Okej. Szybko opróżnia amunicję strasznie, to jest bardzo duży minus tego karabinka, że schodzi to ammo <laughs> dosyć hurtowo. Jeszcze jedna kwestia, jakie było założenie tego karabinka? Założenie było takie, zacząłem jeździć na jakieś tam zawody taktyczne, no i na tych zawodach okazało się, że mój karabinek, czyli Aero Precision 10,5 calowy, który gdzieś tam też mogliście wcześniej oglądać, nie jest najlepszy. W sensie jest bardzo dobry i doskonale sobie dawałem z nim radę. Natomiast stwierdziłem, że pewne rzeczy można lepiej. No i jak leżał mi taki Chińczyk, taki goły szczur, no to stwierdziłem, dobra Chińczyku, jedziemy z tobą. Trzeba cię stuningować troszeczkę. Wiecie, lufa 14,5 calowa, czyli tutaj rozpędza nam to kulkę do dosyć sensownych prędkości. Skok gwintu 1,9, czyli też stabilizuje nam tanią amunicję w ogóle. Więc jeżeli można tanio trenować, tanio całkiem celnie strzelać, bo te tanie aery też wcale nie są zazwyczaj jakoś niecelne, że to jest w ogóle, nie traficie na 100 metrów, bo ja z aero w sumie z krótką lufą na 300 metrów spokojnie sobie strzelałem z powiększalnika i z kolimatora, więc no nie ma też takiej tragedii, że to jest wszystko jakoś bardzo niecelne. Jeżeli chodzi o takie parametry techniczne, no to karabinek jak najbardziej sensowny. Jak tutaj na tym karabinku, bardzo lekkim zestawie, nie było żadnego urządzenia wylotowego, tylko zwykła A2 i był on jeszcze delikatnie przegazowany, no to troszeczkę kopał. A zwróćcie uwagę na to, jak on teraz pracuje. Ja go tutaj w ogóle nie dociskam do ramienia, zwróćcie uwagę. Stoi w miejscu, można powiedzieć. No jest taki ruch, uwaga, w kulochwyt wycelujemy. No taki minimalny jest ten ruch. Coś się dzieje, ale nie jest to jakieś takie tutaj kopnięcie, nie dzieje się nic poważnego. Do zmniejszenia tego odrzutu przyczynił się jeszcze regulowany blok gazowy, który tutaj mam od rusznikarni EU, więc nasz polski producent, jeszcze nie mogę się wypowiedzieć jakoś bardzo na temat tego. Działa fajnie, jest spasowany super, jest wykonany bardzo ok. Dużo osób strzela, dużo osób poleca, ja natomiast wystrzeliłem z niego może jakieś 1000 kulek przeszło, więc jeszcze się nie będę wypowiadał na temat niezawodności, ale wydaje mi się, że raczej będzie ok. I okazało się jeszcze, że w Chińczyku przyoszczędzili na takiej gumce, która kosztowała 3 zł i była na sprężynce pod pazurem wyciągu. Jak ją wymieniłem, to zaczął wyrzucać łuski idealnie, że jedna wylatuje nam praktycznie za drugą w tym samym kierunku. To urządzenie wylotowe to taki hamulco-kompensator od Aero Precision, Epsilon się nazywa i jest to takie urządzenie, które tłumi wam troszeczkę błysk wystrzału. Jak możecie zwrócić uwagę teraz, nie za bardzo tutaj Rzuca ogniem, pluje, ani nic się nie dzieje poważnego. Dmucha troszeczkę na boki, tak jak hamulec, natomiast to ma wiele dziur. W różnych kierunkach tutaj kierunkuje nam gazy, więc nie ma jeszcze takiej tragedii, że wali tylko na boki, jak te niektóre takie typowe hamulce czy typowe tam kompensatory. To jest takie urządzenie pół na pół. Ja też chciałem, żeby to był zestaw pod takie zawody bardziej taktyczne, więc no tutaj wydaje mi się, że się sprawdzi ok, no bo w nocy to nie oślepia, przy strzelaniu z jakichś tam noktowizorów, nie noktowizorów to też no nie przeszkadza to za bardzo, więc moim zdaniem jest to taki kompromis. No troszeczkę zdejmuje ten odrzut, no i przy okazji nie ma aż takiego upośledzenia w zwykłym hamulcu. Dalej możecie zobaczyć, że zmieniło się łoże. Jest to łoże od Geissele, zwykłe łoże w M-Locku. Co mi to daje? W tamtym łożu, jakie było w M4, no ono fajnie wyglądało, tutaj muszka, typowy taki żagiel. No i fajnie to wyglądało, natomiast funkcjonalność tego była troszeczkę słaba, bo tak, od lufy można było się poparzyć, ciężko było przy strzelaniu z jakichś tam przesłon, żeby się oprzeć, na przykład docisnąć sobie tym łożem karabinek i żeby lufa nie dotykała o jakąś tam przesłonę, czy jakąś tam inną zaporę i nie zawsze ta zwykła M4 umożliwiała takie strzelanie, tak jak ja bym chciał to robić. Tutaj mam zdecydowanie większe pola manewru, jeżeli chodzi o montowanie jakichś akcesoriów, chwytów, no i dodatkowo wszystko jest bardzo smukłe. Mogę sobie łapać mega taktycznie z C-clampem ten karabinek i gdzieś tam no jest to wygodne. Dodatkowo obsługa włączników. Tutaj mam włącznik od Surefire'a, to jest Surefire Pro Dual Fuel Turbo, także jest to taka latarka markowa, dosyć spoko. Akceptuje nam dwa źródła energii, czyli zwykłe CR-ki, no i dodatkowo jeszcze ma akumulator, więc to dla mnie było dosyć istotne. Tutaj jeszcze mamy w tej latarce włącznik dodatkowo na nakrętce, więc jakby tutaj coś się urwało, to jest taki awaryjny. No legendarna też niezawodność Surefire'a tutaj mnie przekonała, bo miałem parę innych też latarek, niektórych markowych, niektórych chińskich i one nie do końca chciały nam wytrzymać. To, że ona tutaj tak jest wystawiona, to naprawdę zaufajcie mi, że nic się tutaj jej nie dzieje i nic się jej nie stanie. Także kwestie tutaj frontu wyglądają w ten sposób, no i nie dzieje się tutaj nic więcej. Kolejna istotna rzecz to optyka. Jest to taki zestaw, który według mnie sprawdza się bardzo fajnie. Holograf to jest Vortex AMG UH1. Nagram Wam jeszcze o tych holografach i w ogóle o jakichś tam moich wnioskach cały odcinek, bo tu się można rozgadywać, ale teraz ten Vortex został naprawdę na tyle poprawiony, że nie odbiega on jakością od EOTH. On kiedyś miał takie powłoki, które miały wydłużyć czas pracy baterii i tutaj był taki mega czerwony od frontu. Natomiast jak się przez niego patrzyło, to na niebiesko tak troszeczkę zniekształcał ten obraz. Teraz jest naprawdę czysty. Przy gorszym oświetleniu czy przy strzelaniu z noktowizją, no świetną ma transmisję światła. Nie każdy lubi holografy. Ja na początku też nie mogłem się do nich przekonać, ale teraz na wszystkich swoich karabinkach wracam do holografów. Wszystko jest na montażu Unity Tactical. Jest to dosyć wysoki montaż, no ale tak jak wam mówiłem, zamierzam jeździć do jakieś tam zawody taktyczne, strzelanie w maskach przeciwgazowych, strzelanie w kamizelkach, w hełmach i w ogóle. Jest to dla mnie wygodne. Wiadomo, że wygoda nie jest najważniejsza, ważne jest to, żeby to było praktyczne, nie było innych tam problemów, bla, bla, bla. Natomiast strzelałem na 300 metrów, strzelałem na 5 metrów, strzelałem Z nine holi, z przesłon, z aut, ze wszystkiego i da się z tego strzelać. I występują tutaj zjawiska różne, high overbore, takie sprawy. Można by się rozgadać na ten temat, ale dla mnie suma wad takiego zestawu jest mniejsza niż suma zalet, więc ja zdecydowanie wybieram taki zestaw. W związku z tym, że w okolicy 100 km ode mnie wszystkie strzelnice mają maksymalną oś 200 metrów, to sam holograf już by dał radę, żeby strzelać gdzieś tam do jakiegoś popiersia. Z powiększalnikiem na 300 to już jest w ogóle nawet, to w ogóle nie jest trudne. Przy tym, co robię, świetnie mi się sprawdza. Ja wiem, że to nie jest zestaw dla każdego, ale dla mnie jest naprawdę super. Dalej mamy magpulowską kolbę i magpulowski chwyt. Klasyka, no tutaj chyba się nie muszę rozpowiadać na ten temat, bo większość producentów montuje to w standardzie. Powiększona rączka przeładowania została tylko przez ten dzyndzel. Można sobie tutaj całkiem wygodnie pracować gdzieś tam w rękawiczkach, nie w rękawiczkach, także jest to całkiem ok. No i pewnie widzicie płaski język spustowy. I o tym spuście też naprawdę można się wypowiedzieć, bo dzieje się tutaj dosyć dużo. To jest spust dwuoporowy od firmy TriggerTech. Jest to spust typu drop-in, czyli bardzo prosty w montażu. Natomiast ja jeszcze nie jestem jakoś dobrze zaznajomiony z tymi spustami. Zazwyczaj miałem zwykłe takie o konstrukcji podobnej do milspekowych. Ale jak on pracuje, pracuje w ten sposób, że tutaj mamy takie wybranie, zwróćcie uwagę. I to jest ruch o jednakowej sile nacisku. Czyli mamy tutaj takie wybranie luzu, jest wyraźna ściana, no i pada nam strzał. Reset wygląda w ten sposób. Wyraźny, mocne kliknięcie. Słychać, czuć, wyraźna ściana. Od razu wracamy na tą ścianę. Jeżeli chodzi o charakterystykę pracy tego spustu, za te pieniądze, za jakie jest, to ten TriggerTech jest naprawdę bardzo spoko spustem. Jedyne, co mi w nim nie odpowiada, to kształt. I ktoś zaraz powie, francuski piesek czepia się do tego, że są takie krawędzie kanciaste. Mam też spust Geissele, też płaski, jest szerszy, nie ma takich ostrych krawędzi i jakoś w ogóle ten kształt zdecydowanie bardziej mi pasuje niż ten. Jakbym brał jeszcze raz, to nie brałbym płaskiego, tylko wziąłbym taki zwykły wygięty i byłby idealny. A ten jest też bardzo dobry, ale takie 8,5 na 10. Jednak w przypadku TriggerTecha, przynajmniej dla mnie, ten płaski wcale nie jest taki dobry, chociaż to też nie ma co się tutaj czepiać. Jest spoko, działa, da się strzelać szybko, zresztą widzieliście, że to praktycznie samo strzela, jak w CS-ie, <laughs> najeżdżacie myszką i strzelacie, także jest to mega proste. Jeżeli chodzi o sprężynę buffera, o sam buffer, to został tutaj wrzucony też H1, bo był zwykły, fabryczny, co jest z Chińczykiem. No i w sumie to tyle. I posłuchajcie tego dźwięku, jak to wszystko jest super spasowane.
<laughs> Naprawdę nie jest tak źle w tym Chińczyku. On już się dotarł, wszystko się powycierało, co tam powinno. Wszystko działa, wszystko strzela. Tak naprawdę, żeby takiego AR-a gołego z takim łożem doprowadzić do stanu, żeby on tak strzelał, jak ten strzela, to wystarczy niewiele ponad 1000 zł i praktycznie możecie sobie stuningować tak każdego AR-a. Jakieś urządzenie wylotowe, jakiś spust, pokombinować coś może z regulowanym blokiem, może z ciężarkiem buffera i każdego nawet taniego AR-a możecie fajnie zrobić, więc tutaj wiecie, takie gadanie, że o nie, masz Chińczyka jakiegoś albo masz jakiegoś PSA czy jakiegoś tam Diamondbacka, nie ma co się tym przejmować, trzeba strzelać. On się prezentuje, mam nadzieję, że wam się podoba. Jak się nie podoba, to trudno, bo to w koniec końców mój karabinek. Także dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się, na razie.